Niezrównana determinacja marki I C L w prowadzeniu badań nad produktami dla rolnictwa doprowadziła do powstania między innymi tego zaawansowanego nawozu przeznaczonego do fertygacji. Nova PeKacid to nasz nowy, silnie zakwaszający i wysoko rozpuszczalny nawóz fosforowo-potasowy przeznaczony do gleb wapiennych i do wód stosowanych do podlewania o wysokiej zawartości wodorowęglanów. Jest produkowany z surowców mineralnych wydobywanych w Izraelu. Fosforan pochodzi z kopalni na pustyni Negev, a potas z Morza Martwego. Specjalne właściwości produktu Nova PeKacid sprawiają, że doskonale nadaje się do bezpiecznego obniżania pH wody i gleby wokół korzeni w celu zwiększenia dostępności składników pokarmowych poprzez działanie zakwaszające, co skutkuje zwiększeniem plonu oraz jakości samych roślin. Nova PeKacid jest nawozem o niskim pH, nie zawierającym azotu ani chlorków. W przeciwieństwie do innych nawozów zakwaszających jest bezpieczny w dotyku i doskonale nadaje się do wszystkich upraw poddawanych fertygacji. Szczególnie sprawdza się w przypadku owoców, warzyw i roślin uprawnych. Sama fertygacja jest również bezpieczniejsza, łatwiejsza i skuteczniejsza, ponieważ Nova PeKacid pomaga utrzymać system w czystości dzięki zapobieganiu osadom. Oprócz dostarczania składników pokarmowych, Nova PeKacid zakwasza glebę, neutralizując i rozpuszczając wodorowęglany. W ten sposób eliminuje problem osadzania się kamienia i zatykania przewodów i kroplowników w delikatnych systemach podlewania kropelkowego. Nova PeKacid ma wiele zalet. Obniża koszty ponoszone przez rolników, wydłuża żywotność systemów nawadniających, poprawia stan gleby i jakość upraw oraz jest dobry dla środowiska. Nova PeKacid jest najlepszym nawozem dla Twoich upraw.